Jak widzicie, dzisiaj witam się z Wami z kuchni, a nie z przepełnionego książkami pokoju. Sprawcą całego zamieszania jest Szymon Kubicki, wrocławianin, z wykształcenia prawnik, z zawodu redaktor muzyczny, a z zamiłowania kucharz. Już od trzech lat prowadzi serwis Facet i Kuchnia, na którym publikuje przepisy na wiele potraw bez glutenu, a teraz za sprawą wydawnictwa literackiego przychodzi do nas z autorską książką kucharską Facet i Kuchnia, smacznie, kreatywnie i bez glutenu. Jak sam mówi, napisał tę książkę, żeby pokazać wszystkim niedowiarkom, że dania bez glutenu mogą być zdrowe, różnorodne i kolorowe. Zapytacie mnie teraz, jak zrecenzować książkę kucharską, bo nigdy wcześniej tego nie robiłam. Oczywiście, przynajmniej ja tak myślę, należy coś ugotować. Właśnie dlatego znajdujemy się dzisiaj w kuchni. Będzie to niecodzienny widok, ponieważ nie wiem, czy wiecie, ale no ja zazwyczaj nie gotuję. Potrafię przypalić czasami nawet wodę na herbatę, więc jeżeli uda mi się ugotować dwa przepisy, które sobie wybrałam z tej książki, to możecie być ze mnie dumni. Jeżeli nie zobaczycie efektu końcowego w moim wykonaniu, to znaczy, że coś poszło nie tak. W każdym razie teraz znajduję się w takiej typowo studenckiej kuchni, bo przyjechałam do Krakowa i pomyślałam, że dzięki temu będziecie mieli pewność, szczególnie osoby, które mnie znają, że wykonałam te dania całkowicie samodzielnie, ponieważ mieszkanie w tej chwili jest puste i ta cała kuchnia należy do mnie, więc no może niczego nie spalę. Zanim zaczniemy, zaznaczę jeszcze, że zgromadzone w książce przepisy zostały dobrane tak, że zainteresują nawet te osoby, które niekoniecznie chcą całkowicie wyeliminować ze swojej diety gluten, a być może raczej planują odkryć nowe smaki, na przykład kasze, rośliny strączkowe. Książka zawiera dwadzieścia rozdziałów o bardzo prostych nazwach, na przykład czekolada, jajka, sery, pomidory, więc to są takie bardzo proste nazwy rozdziałów, a pod tymi prostymi nazwami kryją się naprawdę apetycznie wyglądające dania. Książka zawiera ponad sto przepisów, a dodatkowo jeżeli jesteście weganami, to przepisy, które mogą Was zainteresować, które są przepisami wegańskimi, dodatkowo zostały oznaczone literką W. Więc myślę, że ten podział książki na te konkretne rozdziały i oznaczenie dodatkowo niektórych przepisów literką W na pewno pomaga w wyborze odpowiednich dań. Pierwszy przepis, za który się zabieram, to będą marchewkowe placki z fetą. Jest to dość prosty przepis, dlatego myślę, że powinno wszystko mi się udać. Mam nadzieję, że tutaj nie spalę całego mieszkania albo jeszcze gorzej, całego bloku. W każdym razie trzymajcie kciuki, bo zaczynamy. Do przygotowania marchewkowych placków z fetą będziemy potrzebować cztery marchewki, jedną czerwoną cebulę, dwieście gramów fety, garść rukoli, dwa jajka, Odrobinę pieprzu i olej, na którym będziemy te placki smażyć. Pierwszy krok jest bardzo prosty, bo umytą marchewkę musimy zetrzeć na tarce o grubych oczkach lub w malakserze. Oczywiście w studenckiej kuchni nie ma malaksera, dlatego wybrałam tarkę. Przez chwilę zastanawiałam się nad tym, które z oczek to te grube, ale jakoś z tego wybrnęłam. Kiedy marchew jest już starta, pora na siekanie cebuli. Jak widać, trochę się przy tym wzruszyłam, ale jakoś udało mi się posiekać ją do końca i wrzucić do garnka z marchewką. Teraz wystarczy dodać do tego wszystkiego posiekaną rukolę i pokruszoną fetę. Składniki dokładnie mieszamy, starając się rozgnieść większe kawałki sera. Właściwie ostatni krok to dodanie dwóch jajek i sporej ilości pieprzu. Masa powinna stać się lepka i łatwa do formowania. Teraz wystarczy już tylko uformować placuszki i smażyć na gorącej, natłuszczonej patelni. Dobra, kochani, jestem już na ostatniej prostej. Przygotowałam już masę na te marchewkowe placki. Teraz nagrzewam sobie tutaj olej i mam nadzieję, że wszystko mi tutaj wyjdzie. Podobno masa ma mieć konsystencję podobną do tej, z której robimy czasami kotlety mielone, więc mam nadzieję, że zaczną mi się te placki sklejać i że wszystko pójdzie ok. No muszę Wam powiedzieć, że wszystko poszło ok, chociaż w pewnym momencie zaczynałam się bać, że te placki mi się nie uformują, bo były takie bardzo sypkie, ale jednak kiedy już leżały na tej patelni, to ten ser, feta i jajko zrobiły swoje i bardzo ładnie mi się tutaj uformowały, nie rozlatują się, nie rozpadają, więc jeżeli lubicie rukolę, jeżeli lubicie ser feta, marchew, czerwoną cebulę, to myślę, że jest to przepis dla Was. Próbowałam już jednego takiego placuszka i przypadł mi do gustu. Nie wiem, czy zrobię je ponownie, ale na pewno jeżeli gdzieś tam przy okazji będę miała ser feta, to niewykluczone. A teraz oczywiście mam apetyt na więcej, bo dlatego przygotuję dla Was domową, wytrawną nutellę. Mam nadzieję, że też wszystko mi się uda i już jutro, bo ona musi postać chwilkę w lodówce, będę mogła zajadać się nie tą sklepową, ale tą domową, zdrową nutellą. Do przygotowania nutelli potrzebujemy sto pięćdziesiąt gram gorzkiej czekolady, takiej bardzo gorzkiej, zawierającej minimum siedemdziesiąt procent kakao, pięćdziesiąt gram słodzonego kakao lub, jak zaznacza Szymon Kubicki, mlecznej, organicznej czekolady pitnej w proszku, jedną kopiastą łyżkę surowego lub zwykłego kakao, szklankę mleka i pięćdziesiąt gram orzechów. Najlepsze chyba będą orzechy laskowe, ale ja mam tutaj akurat włoskie i powiem Wam, że dobrze mi z tym. Szymon Kubicki proponuje dodać jeszcze pięć łyżek oleju kokosowego, ale ja w ogóle zrezygnowałam z jakiegokolwiek oleju. Orzechy zmiażdżyłam tłuczkiem, bo nie zapominajmy, że przebywam w mieszkaniu studenckim. Szymon Kubicki pisał co prawda o potrzebie uprażenia orzechów, ale w jego przepisie były to orzechy brazylijskie, nerkowce albo laskowe, a ja po wykonaniu kilku telefonów, po napisaniu kilku es em esów doszłam do wniosku, że orzechów włoskich prażyć nie będę, więc po prostu je potłukłam.
Przepis na nutellę jest bardzo prosty. W kąpieli wodnej rozpuszczamy czekoladę i kakao aż do uzyskania gładkiej konsystencji. Następnie stopniowo dodajemy mleko i ponownie mieszamy. Zestawiamy z ognia i dodajemy pokruszone wcześniej orzechy. Nutella powinna być dość gęsta, ale jednocześnie powinna dać się przelać do innego naczynia. Odstawiamy ją do ostygnięcia, a następnie wstawiamy do lodówki, żeby nam zgęstniała. Wiecie co, jest kolejny dzień rano, właśnie poszłam do lodówki, wyjęłam stamtąd moją nutellę i powiem Wam, że jestem naprawdę zaskoczona, bo nie byłam pewna, czy mi się udała, ale ostatecznie teraz właśnie nakładam ją na kanapki i ma bardzo fajną konsystencję, jest bardzo fajna w smaku, więc w końcu jestem z siebie zadowolona, bo coś mi się udało i to coś, o dziwo, jest dobre. Także podsumowując, jeżeli ja dałam radę to wszystko przygotować, to Wy dacie radę tym bardziej. A teraz mam dla Was małą niespodziankę. Tą małą niespodzianką jest konkurs, który organizuję razem z wydawnictwem literackim, który jest fundatorem nagród, a do wygrania są trzy egzemplarze książki Szymona Kubickiego Facet i kuchnia. Smacznie, kreatywnie i bez glutenu. Co musicie zrobić, żeby móc wygrać taką książkę? Oczywiście musicie subskrybować mój kanał, musicie w komentarzu pod tym filmikiem napisać biorę udział, następnie podać swojego maila, żeby mi było łatwiej się z Wami skontaktować, a następnie napisać mi jeden produkt spożywczy albo jedno danie, taką jedną rzecz, którą moglibyście jeść do końca świata i która by się Wam nie znudziła. W moim przypadku prawdopodobnie byłby to kebab. Ja wiem, że to się nijak ma do tej zdrowej kuchni proponowanej przez Szymona Kubickiego, ale ja naprawdę lubię kebaby, więc w moim przypadku byłby to kebab. Życzę Wam oczywiście powodzenia. Konkurs trwa do trzydziestego września do północy, do wtedy możecie się zgłaszać, natomiast jego wyniki podam na moim Facebooku oraz oczywiście w opisie pod tym filmikiem, który zostanie uaktualniony. Więc jeżeli jesteście zainteresowani i chcecie popróbować swoich możliwości w kuchni, tak jak ja to zrobiłam, nawet jeżeli jeszcze nie jesteście mistrzyniami czy mistrzami gotowania, myślę, że warto. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych filmików i do zobaczenia już wkrótce.